Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, panie, panowie, według tytułu sprawowanych funkcji godności. Ja swoje krótkie wystąpienie, bo nie będę powtarzał bardzo celnych argumentów uzasadnień moich przedmówców, zacznę od postawienia tezy. Włączenie Via Carpatii do sieci podstawowej to strategiczny interes całej Europy. Nie wschodniej Europy, tylko całej Europy. Proszę Państwa, mówione było dużo o braku połączeń komunikacyjnych na kierunku południkowym, północ-południe. Trzeba do tego dodać, że mamy na myśli nie tylko transport drogowy, ale tak samo jeśli chodzi o sieć kolejową, takiej sieci kolejowej na tym kierunku po prostu nie ma wystarczającej na tej części Europy. Szanowni Państwo, uzasadnienie mojej tezy to dodatkowa sprawa. Chyba nam wszystkim, mam na myśli Europę Zachodnią, tą, jak u nas się często mówi, piętnastkę, starą piętnastkę, ale tak samo i po poszerzeniu zależy nam na szeroko pojętym bezpieczeństwie, natomiast integracja Ukrainy czy też docelowo Turcji to jest w interesie nie tylko Polski i siedzących tutaj reprezentantów siedmiu państw, tylko praktycznie całej Europy. Wspomniane było tutaj partnerstwo wschodnie, ale ja bym dodał, mając na względzie szeroko, dosłownie pojęte bezpieczeństwo Europy, powinniśmy dążyć do tego, ażeby ta trasa była wpisana do tej sieci podstawowej. Wydaje mi się, że powinniśmy wszyscy zintensyfikować swoje działania pod adresem rządów naszych państw, ażeby były podjęte konkretne działania, a często nie były to, no niestety powiem w odniesieniu do tego, co się dowiedziałem od pana Paquet, pozorowane działania, bo dowiedziałem się tutaj, że nie ma oceny oddziaływania na środowisko części S dziewiętnaście na terenie północnej Polski. Dobrze, że jest nas tutaj dużo samorządowców i byłych samorządowców. Ja mam głęboką wiarę w sprawność samorządu i wywieranie, nawet powiem, jakiegoś nacisku przez stronę samorządową na rządy, gdyż tak jak w przypadku Polski na przykład, to samorządy w tej chwili dy-, dysponują ponad sześćdziesięcioma trzema procentami środków publicznych. A jeśli chodzi o rok dwa tysiące dziewiąty, dwa tysiące dziesiąty i dwa tysiące jedenasty, Samorządy prowadziły ponad siedemdziesiąt sześć procent inwestycji ze środków publicznych. I mój apel jako byłego samorządowca czterech kadencji, obecnie parlamentarzysty, do nas wszystkich, szczególnie do samorządów, o podjęcie właśnie tych działań i intensyfikację tych działań. Dlatego że rozstrzygnięcie w Komisji Europejskiej na forum Parlamentu Europejskiego odnośnie, odnośnie sieci właśnie tej podstawowej zapadnie już niedługo. I jeszcze kończąc raz, pozwólcie, że zakończę swoją tezą. Włączenie Via Carpatii do sieci podstawowej to strategiczny interes całej Unii Europejskiej. Dziękuję bardzo.